Onkologiczną poradnię genetyczną myśmy założyli w 1992 roku.
Czy wtedy był pan uważany za szaleńca, że się zajmuje?
No tak, za człowieka, który robi delikatnie mówiąc za wcześnie i nie wiadomo, czy jakieś potrzebne rzeczy czy też nie. Tak, tak, tak. Nie no. To wie pani, to jest, jak pani wchodzi w rzeczy nowe, to trzeba się z tym liczyć, że pani będzie, no, co najmniej kwestionowana w swoich zachowaniach, tak? <laughs> A często wyśmiewana wręcz.
Nigdy nie zapomnę, jak profesor Lubiński był, no nie chciałem powiedzieć wyszydzany, ale chyba raczej mógłbym użyć tego słowa, na zjazdach poważnych naukowych, gdzie to niektórzy prawie że go traktowali jak hochsztaplera. To trwało czasami wiele, wiele lat. To było bardzo przykre, ale Jan zawsze powtarzał, słuchaj, to się zawsze obroni, nie mamy się co przejmować, róbmy swoje, zobaczymy, co z tego będzie.
Zdrowy rozum podpowiedział jedno, no nie ma się nad czym przejmować, to przecież się wszystko powoli zmieni.
Skutkiem tego jest to, że właśnie w tej chwili bazy zgromadzone w ośrodku, który prowadzi profesor Jan Lubiński, na pewno jeżeli chodzi o pierś, o liczne postacie, to są największy materiał genetyczny w świecie.
A tu ma pan w sposób taki bardzo imponujący, ogromne tysiące próbek zarezerwowane, zdeponowane, zarejestrowane i przechowywane. A oprócz tego są zamrażarki. To jest krew, zamrożona krew od pacjenta.